Yo. Wstałem jak zwykle do roboty, patrzę, pojebało mnie, kurwa, wstawać w tej godzinie, a to jest dopiero późna godzina. Zazwyczaj wstaję o czwartej. Jest prestiż, kurwa. No, więc jest szósta. Pękła mi zębatka, to wam pokażę, jak przyjdę z roboty. I chociaż dam zdjęcie dla montażysty, to wkleję i tutaj. Tu zębatkę moją rozjebaną. Instagrama nie mam, był połączony z Facebookem, Facebooka mi usunęli, więc jak chcecie nowego Instagrama, to wystarczy, że dobijecie 20 łapek w górę i założę Instagrama kolejnego. No więc do później, jak skończę robotę. Yo, jestem już po robocie. Dla was to minęła chwila montażu, a jak widzicie na zegarku 21:09, o 6 wychodziłem z domu, więc dla was to chwila, dla mnie trochę dłużej. Jak widzieliście, montażysta dzielił te, jak mi zębatka jebła. I powiem wam od razu, jak to było. Jadę do fryzjera, nie? Kurwa, elegancik, fryzjerzy niby pootwierane, niby to, niby tamto, nie? Oczywiście zamknięte wszystko. Jadę, wcisnąłem w pedał, chciałem zrobić 180. Słyszałem takie jebnięcie. Na początku myślałem, że to po prostu coś się tam chuj, że znowu te, jak mam to na czymś ta śrubka się trzyma, znowu to się oberwało. Jakoś pomału jadę, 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 jadę. Przyjeżdżam do domu, patrzę, że to, co się stało z tą zębatką, to jakiś kurwa Armagedon w ogóle był. Masakra. Pierwszy raz w życiu w ogóle podwójnie hartowana zębatka robiona na zamówienie. Walnęła, nie? Nie wiem, czy co z tym powinienem zrobić, nie? Ale akurat się niezbyt przejmuję, zaraz nowy sezon, 25 maj, nowy sezon, pamiętajcie o tym. Sezon BMX-owy zostanie otwarty 25 maja i na ten sezon jakiś już nowy sprzęt będzie ma tutaj kombinowany już, co niektórzy wiedzą, więc szykujcie się, szykujcie, na pewno nie zdradzę wam, co to będzie, to zdradzę wam może, że to będzie z Old School BMX, więc będzie grubo, będą już robione zawody tym BMX-em. Będzie kurwa jazda. No. Montażysta w ogóle no nie wrzuci mojego Instagrama, bo nie mam Instagrama. Jak mu się chce, to niech napisze, czemu nie mam Instagrama, chociaż chyba już mówiłem na live'ie, czemu nie mam Instagrama. Ale możesz dać subskrypcję, guziczek jakiś. No, montażysta, wiem, że teraz bawisz się efektami, bo tam ostatnio pod tamtym filmem też mówiłeś, Że nowe efekty, wszystkie efekty praktycznie jakie były, to dowaliłeś, no więc tutaj pochwal się, jaki tam masz efekt subskrypcji z dzwoneczkiem oczywiście, jak macie czerwoną subskrypcję, zróbcie tak, żeby ta subskrypcja była szara, oczywiście żeby dzwoneczek był szary, żebyście nie przegapili następnych filmów, bo filmy będą coraz grubsze, chociaż BMX-a nie mam, ale jakoś zapełnimy tą pustkę, jakoś sobie poradzimy, coś już plany w główce są, więc nie jest źle. Więc subskrypcję możecie zostawić, jeżeli czerwony guziczek macie, to zostawcie koniecznie szary guziczek, żeby nie przegapić kolejnych filmów. Na pewno zostawcie łapkę w górę, bo jak będzie, jak mówiłem, 20 łapek w górę, czy tam 15, nie pamiętam. Tak jak mówiłem na starcie, założę tego Instagrama specjalnie dla was i jaki będzie proces tego Instagrama, co mówiłem. Na Instagramie będą na pewno premiery filmu, jak dobrze pójdzie, będą premiery filmu i będzie premiera filmu na Instagramie i będzie zapowiedź filmów na pewno. Będzie jakiś film, to będzie dane, kiedy on będzie na przykład, oczywiście jak już będzie zmontowany i to wszystko, bo jak ja mam zmontowany materiał, to ja nie daję od razu zapowiedzi, czyli tam premiery dla was, mówię, to zapowiedź się nazywa. No i będą może Q&A jakieś tam pierdolnie, a czemu nie, jak będzie więcej pytań. No i tak. Nie wiem, co tu przedłużyć, może żeby ten film jakoś trwał logicznie, ale żeby też jakiś głupot nie pierdolić bez sensu, bo to jest niepotrzebne, a też żeby wam się dobrze oglądało, więc miał być fryzjer, okazało się, że do fryzjera trzeba się umawiać. Dałem numer pewnej fryzjerce, która miała wczoraj się odezwać, w piątek, nie, w środę miała się odezwać, przedwczoraj. Miała się odezwać wieczorem w trakcie umówienia mnie na wizytę fryzjerską. Chyba jak zobaczyła moją grzywkę, na której teraz jest tona lakieru, to zrezygnowała w ogóle ze strzyżenia, coś ogarnę, no kurwa nie ma tak chodzi jak wieśniak, nie? I szykujcie się na nowy sezon, 25 maj, sezon otwarty na BMX-y. Oczywiście z motorami, nie wiem, kiedy się na motory otwiera, ale też chyba coś podobnie, tam bardziej na początku maja się. To jest nieważne, kurwa, content BMX-owy mamy. No. Więc na pewno opłaca się na Instagramie, strony na Facebooku już nie używam, to nie ten, to pamiętajcie, 20 lajków tutaj, dasz radę montażysta, to jakoś tutaj, to 15 lajków, które na początku mówiłem, tutaj dasz radę tak jakoś ładnie zmontować. I przycisk subskrybuj. Oczywiście, jeżeli czerwony guzik, zróbcie jak najszybciej, żeby był szary z dzwoneczkiem, żeby nie przegapić kolejnych filmów, bo filmy będą coraz lepsze, coraz bardziej kanał się rozwija, trzeba coraz lepsze filmy dawać, bo konkurencja na YouTube jest zbyt wysoka. No, jakieś frizy tu przewijają, jakieś tam inne rezje i tam blowki, no trzeba przebijać konkurencję. No, zostawcie lajka, subskrypcję, zostawcie komentarz dla zasięgu, udostępnijcie ten film, jeżeli wam się spodobał.
Bo pewnie tytuł będzie, jak to jest możliwe rozjebać tak zębatkę, <laughs> ale nie wiem, pogadamy z montażystą, na pewno będzie git. A na razie to jedyne, co mogę powiedzieć, że może w tygodniu jakiś live'ik jebnę, jak będzie. Jak będą chęci, to pierdolę live'ika, bo zawsze live zapisuję, to nawet jak nie będziecie mogli obejrzeć, bo za późna godzina czy coś, bo ja to po robocie pewnie będę nagrywał na pewno. No ogólnie jadę na cały tydzień do mojej babci, chłopaki z roboty będą mnie zabierali nie powiem, jak się to miasto nazywa, ale tam, gdzie moja babcia mieszka, będą mnie stamtąd zabierali, więc tam będzie trochę więcej przestrzeni, więc tam będę mógł live nakręcać, odcinki jakieś tam, więc coś z live'em pokminimy, prawdopodobnie, znaczy nie będę jeszcze mówił kiedy, bo nie wiem, jak to wyjdzie, po prostu będzie live, to wyjdzie wam powiadomienie, jeżeli subskrybujecie z dzwoneczkiem, to wyjdzie wam powiadomienie, kiedy live. Jeżeli nie będziecie mogli obejrzeć z jakichś tam przyczyn, no to trudno, live będzie zapisany, oczywiście będziecie mogli na live, jak będziecie mogli ze mną pogadać, pisać komentarze, no. A montażysta jak będzie, wiem, że oglądasz to teraz, więc jak będziesz, to znowu dostaniesz moderatora, tylko nie pytaj się co chwilę, czy możesz kogoś zbanować, nie? Więc to na razie byłoby tyle, nie będę przewijał.